Witajcie na mojej gospodarstwie. Mapie Górskie Tereny V3. To są moje narzędzia pracy. Ciągnik John Deere 3650. Tu jest do mnie. O, po co latarka? Przyczepa samozbierająca. Co tam mamy jeszcze? Pług obracany i mała przyczepka. Jestem bezdomny, bez domu, no, bo mam w planach ten sezon. Trzymajcie kciuki, żeby mi się udało milion nazbierać. Dobra, jedziemy, zobaczymy zadania, jakie mamy. Witam serdecznie, gorąco na mapie Mazury. Jak widzicie, rozpoczynamy grę. O, nawet paleciaka mamy. Palety mamy, co, nawozy i reszta takich rzeczy. Co tu mamy jeszcze? <clears throat> Przyczepę małą, siewnik, silos na zboże widać. Tu też mamy, tu też. Tu coś może, a zwierzęta będziemy mogli chyba kupić, dobrze, jak dobrze pamiętam, dobrze? Aha.